Kochana duszo, dziś nie jest zwykłym dniem. To nie jest tylko data w kalendarzu, lecz wyjątkowy moment, w którym wszechświat zdaje się spiskować, by przekazać ci bardzo ważną wiadomość. Jest coś, o czym anioły chcą ci powiedzieć, coś, co dotyczy osoby, która zajmuje twoje myśli z taką intensywnością. Ta osoba przechodzi trudną wewnętrzną walkę, cichą bitwę, która pochłania ją głęboko, ale pozostaje niewidoczna. Osoba, która nie schodzi z twojej myśli, to rzeczywiście twoja bratnia dusza. Niemniej jednak, przechodzi przez proces, który wykracza poza to, co twoje oczy potrafią dostrzec. Są bóle, lęki i wir uczuć, które uniemożliwiają jej zbliżenie się do ciebie w sposób, w jaki czujesz, że powinna. Ale mimo odległości, mimo ciszy, istnieje coś w niej, co wibruje z twoją energią. I to jest dokładnie to, o czym ta wiadomość chce ci opowiedzieć. Zostań ze mną do końca tej wiadomości, ponieważ to, co zostanie ujawnione, może głęboko zmienić sposób, w jaki czujesz, myślisz i rozumiesz tę więź. Duchowe objawienie czeka na ciebie, a to, co zostanie pokazane, może być dokładnie tym, czego twoje serce potrzebuje, by znaleźć pokój, którego szukało przez tak długi czas. Zanim przejdziemy dalej, jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. W ten sposób ta wiadomość dotrze do większej liczby osób, które potrzebują słowa pokoju i duchowego pocieszenia. Teraz przejdźmy do głębszego zrozumienia. Kiedy ta osoba nie wychodzi ci z głowy, to znak, że dzieje się coś, co wykracza poza to, co widzimy. Często nie chodzi tylko o to, co jest widoczne lub namacalne, ale o energię, ducha i głębokie połączenia, które istnieją pomiędzy dwiema duszami. Może to być siła, której jeszcze w pełni nie rozumiesz, ale z czasem wszystko zacznie nabierać sensu. Coś niewidocznego, ale jednocześnie bardzo realnego. To właśnie o tym mówią anioły, by pomóc nam zrozumieć tę energię, te uczucia. Z pewnością już poczułaś, że istnieje coś, co wykracza poza słowa czy gesty, coś głębszego, co przekracza codzienne momenty życia. Jest silna więź, która wykracza poza to, co potrafimy wyjaśnić słowami. Może czujesz, że jesteś przed wyzwaniem, wewnętrzną walką, którą ta osoba przechodzi, czymś, co nie zostało jeszcze rozwiązane, ale czymś, czego nie możesz przyspieszyć. Ta osoba, którą czujesz, że jest twoją bratnią duszą, może przechodzić przez o wiele większe trudności, niż sobie wyobrażasz. Nie chodzi tylko o fizyczną odległość, ale o wewnętrzny proces emocjonalny i duchowy, który powstrzymuje ją przed pełnym połączeniem z tobą. Może zmaga się z lękami z przeszłości, z traumami lub niepewnościami, których nie udało jej się wyleczyć. To coś, czego często nikt poza nią nie może dostrzec. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości lub przechodzisz przez coś podobnego, napisz w komentarzu „Akceptuję tę wiadomość od aniołów”, by wzmocnić energię uzdrowienia i objawienia, które nadchodzą do ciebie. Najważniejsze teraz jest zrozumienie, że więź między bratnimi duszami nie jest czymś prostym. To głęboka podróż, pełna wzlotów i upadków, nauki i przezwyciężania trudności. Często to, co widzimy od razu, nie jest odzwierciedleniem tego, co naprawdę się dzieje. Istnieje transformacja w toku, a proces ten może być bolesny, ale też niezbędny. Ważne jest teraz zrozumienie, że dzieje się coś większego. To, co czujesz, nie jest przypadkowe, a więź, którą masz z tą osobą, jest prawdziwa, nawet jeśli teraz wydaje się to trudne. Jeśli masz wątpliwości lub potrzebujesz wsparcia, napisz w komentarzu „Jestem gotowa na uzdrowienie” i poczuj energię tej przemiany, która pomoże tobie i tej osobie, o której myślisz. W miarę jak łączysz się głębiej ze swoją własną istotą, zaczynasz dostrzegać, że nie wszystko, co się dzieje, jest pod twoją kontrolą. Ale to, co możesz kontrolować, to sposób, w jaki reagujesz na sytuację, jak pozwalasz sobie na uzdrowienie i jak otwierasz się na to, czego anioły chcą cię nauczyć. One są tutaj, aby pomóc ci zrozumieć, że rzeczy nie dzieją się przypadkowo, ale z powodu wyższego celu. Nie zapomnij zostawić polubienia, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczka, by ta wiadomość dotarła do większej liczby osób, które również potrzebują tego duchowego objawienia i uzdrowienia w swoim życiu. Wiadomość aniołów nie ogranicza się do powierzchownego rozumienia rzeczy. Wykracza ona poza to i zaprasza nas do przeżywania podróży pełnej wiary, cierpliwości i otwartości na to, co nieznane.
Często jesteśmy tak skupieni na tym, czego pragniemy, że zapominamy słuchać tego, co wszechświat próbuje nam powiedzieć. Dziś anioły chcą, byś wiedziała, że osoba, którą czujesz, że jest twoją bratnią duszą, przechodzi trudny moment. Ale to nie oznacza, że więź między wami została zerwana. Wręcz przeciwnie, to okazja do uzdrowienia obu dusz. W odpowiednim czasie prawda zostanie ujawniona i zobaczysz, że każdy krok, każda trudność miała wyższy, boski cel. Zanim zakończymy, chcę Cię poprosić, byś połączyła się z tą energią i pozwoliła, by przemieniła Twoje życie. To wyjątkowa okazja zarówno dla Ciebie, jak i dla osoby, która zajmuje Twoje serce. Uzdrowienie jest w toku, a wkrótce wszystko zostanie ujawnione w jasny sposób. Jeśli poczułaś coś głębokiego w swoim sercu, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, by ta wiadomość dotarła do większej liczby osób, które potrzebują słowa pokoju i duchowego pocieszenia. Głęboko Ci dziękuję, że jesteś tutaj, przyjmując tę wiadomość z otwartym sercem. Niech błogosławieństwa aniołów oświetlają Twoją drogę i przyniosą pokój, którego tak szukasz. Niech każdy dzień będzie wypełniony miłością, zaufaniem i światłem. Amen.